Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Footbolowy Świr. Dzisiaj w tym odcinku otworzymy sobie magazyn Just Kick-It. Dlaczego akurat ten numer? Yy, ze względu na to, że mamy tutaj mega wypas karciany FIFA World Cup dwa tysiące dwadzieścia dwa. A jak wiecie, kolekcjonuję tą kolekcję, te karty i tu są nie dosyć, że karty limitowane, dwie saszetki i y, saszetka z y, naklejkami, które też kolekcjonuję. Y, ten numer był ciężko dostępny, musiałem go kupić z drugich źródeł. No i co? Zaczynamy opening. O, jednak udało się bez noża. Oczywiście na kartach limitowanych mi najbardziej zależy. Więc mamy tak, końsy, sto pięćdziesiąt końsów, saszetkę z naklejkami, kartę limitowaną Marquinhos, mam już go, więc jak ktoś by był chętny na wymianę, to zapraszam pisać w komentarzach. Dwie saszetki z kartami, no i Giovanni Reyna, limitowana edycja. Magazynu nie będziemy przeglądać. Mamy siedem plakatów. Lewandowski, Zieliński, Messi, Kevin De Bruyne, Harry Kane, Kylian, y, Karim Benzema, przepraszam, i Sebastian Szymański. A na odwrocie mamy Jakub Kamiński, Pedri, Matty Cash i Nikola Zalewski. Też na odcinku otworzymy sobie dwie, te dwie paczki z kartami. Zobaczymy, co uda się trafić. Ok. Lecimy z pierwszą.
I mamy tu Titan Matthijs de Ligt, Fans Favorite Wijnaldum. Z Anglii mamy Walker, Jin Soo Kim z Korei, Luka Modric, Diku, Jarmolenko, Minamino z Japonii. No w tej saszetce chyba tylko De Ligta nie miałem. Reszta to powtórki. Otwieramy drugą saszetkę z kartami. Mamy Goal Machine Luis Suarez, Fans Favorite Edison Cavani, Gabriel Jesus, Hakimi, Kovacic, Zinchenko, Endo, Frowe. No to czyli tu z tych kart tylko chyba nie mam Zincz-, Zinchenka i to chyba byłoby na tyle. Także jeżeli chodzi o nowe trafy, to mamy Aleksandra Zinchenko, Mathiasa de Ligta, Giovanni Reyna, karta limitowana, no Marquinhosa to mam. Ok. Jeszcze sobie otworzymy saszetkę z naklejkami. No i mamy tak. Jin Soo Kim, Korea, Gregor Kobel, Szwajcaria, Sergiej Milinkowicz-Savic, Serbia, Gue Sung Cho, Korea i mamy Kokę z Hiszpanii. Czyli tak to się wszystko prezentuje.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał, ponieważ jest to motywacją dla mnie do kręcenia kolejnych materiałów. No i co? Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Siema.